Inspiracje Sidorowicza.
Prosto z Warszawy Wojtek Sidorowicz. Poranek dosyć trudny, ale także warty jednak do, do spędzenia z dwiema bardzo fajnymi postaciami, które napisały, przygotowały książkę, o której za chwilę będziemy rozmawiali. Dwóch dziennikarzy, Janusz Schwertner i Mateusz Baczyński. Cześć.
Cześć, cześć, witamy.
Dzień dobry.
Stworzyliście książkę o temacie, z którym ja się do tej pory nie spotkałem. Ja dosyć dużo lubię czytać książek opowiadających o różnych zawodach, ale jak na razie spotkałem się tylko z pielęgniarkami, lekarzami, księżmi i, pielęgn- i zakonnicami. To są te cztery grupy zawodowe, dwie grupy zawodowe, cztery różne obszary. A wy napisaliście książkę o antyterrorystach i o służbach specjalnych. Przeczytałem bardzo, to może potem komplementy zostawię. Ale chciałbym zacząć od tego, bo wy pisaliście także u siebie w portalu, ale także inne portale donosiły, że ustawa dezubekizacyjna, w sumie z której ta książka się wywodzi, jest sprzeczna z konwencją o ochronie praw człowieka, orzekł wczoraj, wczoraj czy w ostatnich dniach sąd w Częstochowie. To jest pierwszy taki wyrok, który zapadł w tej sprawie, tak kategoryczny.
Tak, tak, no rzeczywiście tutaj ta geneza tej książki po części taka jest, chociaż w ogóle jakby w tej książce się praktycznie na tym nie skupiamy, natomiast rzeczywiście wszystko się jakoś zaczęło od tego, że e, przy okazji tej ustawy, skoro już poruszasz ten temat, my na początku też mieliśmy takie podejście, że okej, ustawa dezubekizacyjna dotyczy ubeków, zabierają im emerytury, sprawiedliwość dziejowa i tak dalej, więc wszystko jest jak najbardziej korekt. No ale też przez to, że trochę siedzieliśmy w tych tematach kryminalnych, w tym środowisku policyjnym też dosyć mocno, to nagle zaczęły do nas docierać głosy, że ta ustawa nie jest do końca taka sprawiedliwa, jak się wszystkim wydaje i dotyczy często osób, które z tą ubecją prawie w ogóle nie miały nic wspólnego, a jednocześnie potem służyły już po osiemdziesiątym dziewiątym roku w policji już w tym wolnym kraju, walczyły z mafią pruszkowską, wołomińską, potem z kolejnymi grupami i że tym ludziom też te emerytury zabierali. No i w ramach jakby drążenia tego tematu, ja to już było jakieś dwa lata temu, spotkałem się z Wojtkiem Majerem, czyli byłym szefem Biura Operacji Antyterrorystycznych i facetem, który był w zasadzie terrorystą przez dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć lat. No i tak od słowa do słowa niby wyszliśmy od tematu tej ustawy, ale potem tak zacząłem go dość mocno wypytywać o, o jego pracę, o te realia rzeczywiście pracy w A T, bo jakoś nigdy wcześniej tak mocno tego tematu nie zgłębiłem. No i nagle się okazało, że no po prostu opowiedział mi taką ilość zadziwiających historii, że stwierdziłem, że nie zmieszczę tego nawet do jednego wywiadu i wtedy pojawił się taki pomysł, żeby zrobić z Wojtkiem książkę. Też po tej rozmowie dotarło do mnie, że tak naprawdę to są ludzie, którzy wykonują najbardziej niebezpieczny zawód w Polsce, którzy każdego dnia zajmują się zatrzymywaniem najbardziej niebezpiecznych ludzi w tym kraju Są na pierwszej linii frontu i w zasadzie są taką ostatnią instancją, jeśli chodzi o różne niebezpieczne sytuacje, bo jeżeli, nie wiem, normalna policja sobie nie radzi z jakąś sytuacją i z jakimiś przestępcami, to wtedy wysyła się ich właśnie ludzi z A T i, no i oni się tam po prostu muszą boksować z tymi, z tymi przestępcami, muszą rozwiązywać różne trudne sytuacje, często wdawać się w strzelaniny, odbijać zakładników, ścigać tych bandytów. Jest to niesamowicie niebezpieczna robota. No i tak od słowa do słowa stwierdziliśmy, że to jest fajny pomysł na książkę, natomiast Wojtek sam zauważył, że to jest bez sensu, żeby on był sam bohaterem takiej książki, tylko fajnie by było, jakbyśmy porozmawiali z różnymi funkcjonariuszami A T i byłymi i obecnymi. No i tak rzeczywiście się stało. No i zaczęliśmy po kolei z tymi ludźmi się spotykać, więc jakby kwestia ustawy akurat w kontekście tej książki jakby zeszła zupełnie na dalszy plan, chociaż również oczywiście też spotkaliśmy ludzi, którzy, którzy tą ustawą są objęci, a wcześniej ryzykowali swoje życie przez wiele lat, ścigając najbardziej niebezpiecznych gangsterów.
No, niesłusznie często zostali, ta emerytura została im obniżona, biorąc pod uwagę to, ile właśnie wykonali, a tyle tych historii opowiadacie w tej książce właśnie z iloma osobami rozmawialiście?
No, tych rozmów było bardzo dużo, bo spotkaliśmy się z kilkoma emerytami, którzy już odpracowali swoje. Wojtek Majer, o którym wspominał Mateusz, to już jest człowiek, który już odszedł z jednostki, ale jest też taki rozdział dla nas bardzo ważny, myślę, w którym spotkaliśmy się, rozmawialiśmy tak naprawdę z kilkudziesięcioma obecnymi funkcjonariuszami Biura Operacji Antyterrorystycznych. To jest no, jedyny taki fragment tej książki, w którym wszyscy się wypowiadają anonimowo. Zmieniliśmy ich imiona, oni nie mogą mówić pod nazwiskiem z wielu różnych powodów, no głównie dlatego, że, że ciągle pracują, ciągle są narażeni na niebezpieczeństwo, ale też no, ta anonimowość pozwoliła nam porozmawiać tak zupełnie wprost o tym, co się dzisiaj dzieje w jednostce, czyli nie tylko o tym, jak ta praca jest no, niesamowita, tak? Bo to rzeczywiście to, co powiedział Mateusz, to jest prawda. To, to jest prawda, to jest, to jest praca zupełnie wyjątkowa. Natomiast no, też bez ściemy i bez lukrowania rzeczywistości opowiedzieli o tym, jak, jak wygląda taka codzienność w tej, w tej robocie. Także tych rozmów było bardzo dużo. Ja może dodam tylko tyle, że jestem bardzo szczęśliwy, że napisaliśmy tę książkę, bo do tej pory często było tak i, i myślę przy, przez ostatnie dwadzieścia lat tak to wyglądało, że narratorami tych historii z lat dziewięćdziesiątych, narratorami historii o polskiej mafii, o polskiej przestępczości jednak zwykle byli przestępcy. Nie mówię, że to, że to było źle, tak? To znaczy te historie masę sami, sami czytaliśmy, sami, sami z nim nieraz rozmawialiśmy, czy z innymi byłymi przestępcami.
No tak, został zrobiony trochę bohaterem, no nie? Bo to o nim się mówiło ciągle.
Ale on się stał troszkę bohaterem, ja już to nie wnikam, czy słusznie, czy nie. Myślę, że każdy miał, że, że, tak, że Artur Górski miał prawo tę historię sobie pisać, my też chętnie czytaliśmy, natomiast aż zatęskniliśmy za tym, żeby jednak dowiedzieć się, od drugiej strony, jak to wszystko wyglądało i wydaje mi się, że dla, dla mnie, dla mnie zdecydowanie ciekawsze i bardziej wiarygodne są teraz opowieści policjantów, którzy, którzy walczyli z przestępcami, a nie na, nie na odwrót.
Mhm.
Tutaj, jeśli mogę jeszcze tak dwa słowa dołożyć od siebie, bo rzeczywiście ja myślę, że to jest też jeden z powodów, dla których ci ludzie też zgodzili się z nami rozmawiać, bo często spotkaliśmy się też z takim zdaniem, że mm, doszło do takiej sytuacji, gdzie z tych gangsterów, których oni kiedyś ścigali, dzisiaj robi się bohaterów, a z nich robi się frajerów. I, i, i myślę, że ten ból gdzieś rzeczywiście się przez nich przebijał i dla mnie to jest zrozumiałe, tak, bo to oni byli po tej dobrej stronie mocy, to oni ich ścigali i to oni wygrywali w tej bitwie, a potem nagle się okazuje, że, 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 że ci, którzy rzeczywiście zajmowali się tym przestępczym procederem, teraz nagle po prostu przedstawiają swoje racje, często się wybielając, często zmieniając te różne historie. Dlatego fajnie, że, że ci policjanci też zgodzili się z nami porozmawiać i też myślę, że to, co jest taką fajną wartością tej książki, to to, że w zasadzie jesteśmy pierwszymi dziennikarzami, przed którym tak otworzyło się Biuro Operacji Antyterrorystycznych. Bo jednak jest to jednostka, która jest bardzo zamknięta, bardzo hermetyczna, która niespecjalnie chce do siebie dopuszczać ludzi z zewnątrz, trochę niewidoczna.
Niewidoczna trochę, no nie?
To nie są ludzie, którzy, nie wiem, na co dzień brylują w mediach i, i, i chodzą po różnych studiach. W zasadzie mam wrażenie, że do tej pory takim jedynym etatowym antyterrorystą byłym, który wszędzie chodził, był pan Jerzy Dziewulski. No jakby z całym szacunkiem dla niego, ale, ale myślę, że fajnie, że też w końcu udało się oddać głos też tym innym funkcjonariuszom A T, funkcjonariuszom B O A, którzy po prostu opowiedzieli o tej pracy ze swojej perspektywy, czego wcześniej po prostu nie robili.
Nie robili. Ja też kojarzę seriale, które, na których moja wiedza się opiera, dotycząca antyterrorystów, kryminalni T V N-u czy, czy też Psy Wegi. Zawsze ci antyterroryści stali z boku. Oni po prostu byli przy, przy okazji jakichś różnych wydarzeń, ale po prostu stali czarno, na czarno ubrani panowie i nic więcej. A ta książka pokazuje, że to są osoby o kurczę, strasznie dużej, dużych umiejętnościach, najróżniejszych. Tam pokazujecie skoki ze spadochronów, nurkowanie, pływanie na najróżniejszych tych obszarach.
No tak, ty powiedziałeś na początku, że mało wiedziałeś o, o robocie tych ludzi. A ci się przyznam, że mimo, że no często pisaliśmy o tych sprawach, sprawach kryminalnych, o, o jakichś gangsterskich historiach i tak naprawdę mamy bardzo dużo wielu znajomych policjantów, to ja też nie, <laughs> niezbyt wiele wiedziałem. To znaczy miałem tylko takie obrazki w głowie, o których ty mówisz, z filmów, jacyś panowie w kominiarkach, uzbrojeni od stóp do głów, którzy w zasadzie robią taką fizyczną robotę. Ja myślę, że takie miałem wyobrażenie kiedyś o tej pracy.
Że to muszą być silni faceci, którzy w zasadzie są wysyłani przez zleceniodawców, wybijają drzwi, wchodzą do środka, zatrzymują przestępcę i to wszystko. A myślę, że z tej książki wyłoni się taki trochę inny obraz tych ludzi, to znaczy no, tam nie jest tak, że tylko siła mózgu się liczy, siła, mu- siła mózgu też.
No właśnie, jak ty zapamiętałeś tych ludzi?
No niezwykle skromni przede wszystkim. To jest tak, jak Mateusz powiedział, że hermetyczne środowisko to, to jest właśnie <laughs> różnica między nimi a, a tymi członkami grup przestępczych, którzy dzisiaj brylują w mediach. To znaczy namówić antyterrorystów do, do tego, żeby się pochwalili akcjami, to naprawdę jest duże wyzwanie dziennikarskie. I to są ludzie, którzy, którzy nie lubią się jakoś specjalnie przechwalać. To nie jest tak, że w bardzo prosty sposób siadają przed tobą i opowiadają ci historię za historią, tak? To znaczy to trzeba rzeczywiście chwilę porozmawiać, porozmawiać też o tym, co jest szczególnie ważne, o jakichś potrzebach jednostki, o tym, o, o, o tym, o czym chcą powiedzieć. Natomiast jeśli chodzi o, o, o takie sypanie anegdotami, to nie jest, to nie jest aż tak proste, bo oni ich mają mnóstwo, ale bardzo często uważają, że, że nie powinni być odbierani jako ludzi, którzy się chwalą, ale tacy, którzy po prostu wykonują swoją robotę. Więc ja mam na pewno obraz ludzi, którym bardzo wiele zawdzięczamy. Tym yy, powiedziałeś też i zacząłeś od ustawy dezubekizacyjnej. No tutaj jest oprócz Wojtka Majera chociażby Jurek Zwierzak, jeden z naszych bohaterów. Ja myślę, że każdy, kto przeczyta sobie tę historię, już nawet abstrahując od ustawy dezubekizacyjnej, to, to sobie uzmysłowi, że w zasadzie w, takiej, w takim momencie w Polsce, jakiej dzisiaj jesteśmy, nie bylibyśmy bez tych ludzi, bo jednak w latach dziewięćdziesiątych mafie panoszyły się na ulicach wszystkich miast, było bardzo niebezpiecznie. I, i, I myślę, że czasem sobie zapominamy, może zrobię taką drobną refleksję o, o tym, o mówieniu, jakie sukcesy się udało osiągnąć przez ostatnie trzydzieści lat. Jeden z tych wielkich sukcesów jest pokonanie przestępczości, która jest aż tak widoczna na ulicach i która budzi, budzi przerażenie ludzi, którzy, którzy muszą wychodzić o zmroku z domu, a to rzeczywiście się udało pokonać. Kilka, kilka czynników się na to złożyło, ale na pewno odwaga tych ludzi, antyterrorystów, którzy w latach dziewięćdziesiątych w zasadzie mieli dzień po dniu kolejne akcje, miała silny wpływ na to, na, na punkt, w którym jesteśmy dzisiaj.
Piszecie w tej książce o słynnej akcji w Magdalence, w której wielu z tych waszych bohaterów brało udział. Przeraźliwa akcja. Myślę, że mimo tego, że książka jest pozbawiona ubarwienia emocjonalnego, wy spisaliście te wywiady, na pewno je w jakiś sposób redagując, ale słowo w słowo tak jak oni to mówią i te emocje wynikają z ich historii i da się w, stworzyć obraz tej Magdalenki jako poligonu dosłownie, jako takiej akcji niewyobrażalnej. To jedna rzecz, jak oni o tym mówili. A druga rzecz, dlaczego potem za tą akcję część tych policjantów była ciągana po więzieniach i dopiero po kilkunastu latach wyroki zostały im umorzone, czy sprawy zostały umorzone?
No rzeczywiście ta, ta tragedia, ta strzelanina w Magdalence, no to jest w ogóle takie, mm, taka wyjątkowa rzecz, wyjątkowa sytuacja, wyjątkowa akcja w historii tej jednostki. My rzeczywiście zdecydowaliśmy się od niej w ogóle zacząć, dlatego że rzeczywiście ta tragedia w Magdalence w tych naszych rozmowach bardzo często się przewijała. Wręcz czasami Kiedy jedni antyterroryści opowiadali o innych, to często mówili, a on był w Magdalence, tak? Trochę dając jakby znak, że przeżył coś, co było, co było no, rzeczą wręcz niewyobrażalną nawet w skali Europy, tak? To znaczy po tej akcji oni potem oni jeździli i opowiadali o niej w innych jednostkach. No tutaj może tak dla przypomnienia dla naszych słuchaczy, którzy mogą nie, nie kojarzyć tej sprawy, tam chodziło o zatrzymanie dwóch gangsterów z takiej bardzo brutalnej grupy nazywanej Gangiem Mutantów. Ci ludzie zabarykadowali się w, w takiej willi małej pod, w Magdalence pod Warszawą, ale okazało się, że zgromadzili tam całe zastępy broni, zaminowali podwórko, e, mieli kamizelki kuloodporne, granaty, karabiny, maski gazowe, no po prostu zamienili to niewinne podwórko właśnie w taki prawdziwy poligon. E, no i w zasadzie strzelanina z antyter- między nimi a antyterrorystami trwała całą noc. Tam wtedy dwóch funkcjonariuszy A T zginęło, szesnastu zostało poważnie rannych. Więc naprawdę jakby tutaj skala tej sytuacji um, była ogromna. Natomiast to było ważne wydarzenie też z tego powodu, że wiele się potem w A T zmieniło. To znaczy to była taka jednostka, która też była wiecznie niedofinansowana. I nagle po tej tragedii okazało się, że pieniądze w rządzie na to, żeby dofinansować tą jednostkę się znalazły, bo tak jak oni nam na przykład opowiadali o tym, że mieli stare karabiny, które w trakcie tej strzelaniny cały czas się zacinały, no to po prostu się dzisiaj wydaje taka sytuacja totalnie niewyobrażalna. I rzeczywiście oni opowiadali o tej historii jako o wydarzeniu, które rzeczywiście odcisnęło duże piętno na tej jednostce. Rzeczywiście dla nich to był jakiś olbrzymi taki też, myślę, chrzest bojowy, chociaż oczywiście mieli wcześniej niebezpieczne akcje strzelaniny, ale to rzeczywiście trochę wyglądało bardziej jak akcja w ogarniętej, w ogarniętym wojną Afganistanie niż, niż w Polsce. Natomiast jeśli chodzi o to, dlaczego potem ciągano po sądach kilka osób związanych z tą akcją, między innymi pana Kubę Jałoszyńskiego, czyli ówczesnego szefa Biura Operacji Antyterrorystycznych, tak, panią Grażynę Biskupską, naczelniczkę Wydziału do Walki z Terrorem Kryminalnym Komendy Stołecznej.
czternaście lat się zmagał.
Wynika to przede wszystkim z tego, że zwykle po takich akcjach jest tak, że trzeba znaleźć jakichś winnych, tak? Trzeba znaleźć jakieś kozły ofiarne, które można tutaj złożyć na, na ołtarzu tej sprawy. No więc oczywiście po takiej akcji zaczęły się rodzić pytania, czy wszystko było odpowiednio zabezpieczone, czy siły były odpowiednie, czy rozpoznanie było odpowiednie, a dlaczego nie było karetek, a dlaczego nie było snajpera i tak dalej, i tak dalej. No i z, tak naprawdę, jak to zwykle też bywa przy takich sytuacjach, znajduje się pięćdziesięciu różnych ekspertów, którzy wiedzą, że można było coś zrobić lepiej. Natomiast jest też taki rozdział cały w tej książce, który jest rozmową właśnie z panem Kubą Jałoszyńskim, który dokładnie opisuje, odnosi się do tych wszystkich zarzutów i po prostu punktuje punkt po punkcie, jak to jak to wyglądało. No i myślę, że no właśnie najlepszym dowodem na to, że ze strony tutaj tych dowódców żadnych błędów nie było, jest to, że oni wygrali kilka procesów na, przest- na przestrzeni tych czternastu lat i w zasadzie no już w tej chwili udało się ich całkowicie oczyścić z tych zarzutów, no ale z drugiej strony co z tego?
Tylko że życie chyba mają zniszczone.
Życie zniszczone, kariery zniszczone, tak.
Zauważcie też, że Magdalenka mentalnie zmieniła bardzo dużo, to znaczy rzeczywiście jednostka została lepiej wyposażona. Mateusz słowem o tym wspomniał, ale no, Magdalenka zmieniła wszystko. Też, też no ci ludzie się zorientowali w pewnym momencie, my o tym rozmawiamy z antyterrorystami, że nie są niezniszczalni. To była taka pierwsza akcja, którą uzmysłowiła w zasadzie, no, przypomniała funkcjonariuszom A T, jak niebezpieczny zawód wykonują. Dotychczas było tak, że przyjeżdżali, za każdym razem zwykle przestępcy się po prostu poddawali, a jeśli nie, no to no, pod tą siłą musieli jakoś, no, jakby nie byli w stanie w jakikolwiek sposób się przeciwstawić.
No mieli policjanci środki swoje, no nie?
Mieli swoje środki, zawsze, zawsze zwyciężali w tych bitwach z gangsterami, tymczasem no, członkowie mafii mutantów, oni, znaczy wszyscy wiedzieli, to też wynika z notatek policyjnych, że to są ludzie, którzy są zawsze uzbrojeni, zawsze mają przy sobie broń. Były takie przypuszczenia, że oni mogli pewnego rodzaju twierdzę zbudować w, w tym domu w Magdalence. Te niebezpieczeństwa były, były znane zarówno Grażynie Biskupskiej, jak i Kubie Jałoszyńskiemu. Nie zgadzam się z tymi twierdzeniami po latach, że oni byli źle przygotowani jak na tamte czasy, na tę akcję. A myślę, że byli przy, źle przygotowani na pewno jak na dzisiejsze czasy. Natomiast ja, ja myślę, że to mentalnie bardzo dużo zmieniło i o tym nam mówią bardzo często policjanci, którzy, którzy pracowali jako antyterroryści. My się zorientowaliśmy wtedy i, i, i opowiadają o, o akcjach kolejnych, tak? Jak zwracali uwagi na, na najdrobniejsze szczegóły, gdy jeździli. Znaczy wyobrażali sobie, że niebezpieczeństwo może czyhać na każdym kroku. Były też później, też opisujemy w tej książce wydarzenia ze stacji na, na stacji Shella, gdzie zginął też jeden z antyterrorystów. No to są takie, takie momenty, gdy, gdy sobie uzmysławiasz, że tak naprawdę na takiej akcji, mimo że jesteś naprawdę świetnie przygotowany, że, że, że w zasadzie masz przewagę nad gangsterami, że jeśli wypełnisz scenariusz, to prawdopodobnie wszystko się skończy sukcesem, ale chociaż najdrobniejszy szczegół może zdecydować o tym, że, że wszystko legnie w gruzach.
No właśnie, w tej książce mówi się o tym, że to właśnie bomby, materiały wybuchowe są najgorszą bronią w tym momencie. I tutaj jakby ci policjanci opowiadają historię w ogóle ze świata wojska, ze świata wojen, że to gdyby nie te bomby, to by było inaczej.
No wiesz, jeśli chodzi o Magdalenkę w ogóle, to tak było, tak? To znaczy, jak mówimy o tym, że ci gangsterzy byli tak dobrze przygotowani <clears throat> i stawili opór, to można się było tego spodziewać, ale Grażyna Biskupska nam powiedziała, no jechaliśmy do Magdalenki, a zostaliśmy Afganistan i nikt się faktycznie nie spodziewał, że no ci dwaj członkowie grupy mutantów, Pikus i Cieślak, podłożą ładunki wybuchowe przed wejściem, aż tak zaryzykują, a, a druga rzecz jest taka, że w zasadzie ci ludzie, to też myślę, że nieźle pokazuje jedna scena Pitbulla Patryka Vegi, to znaczy ci ludzie byli gotowi ponieść śmierć wtedy. Oczywiście mieli plan ucieczki, to, to nie było tak, że to było czyste kamikadze, oni rzeczywiście w jakiś swój, na swój szalony sposób uważali, że są w stanie odeprzeć ten atak. Co więcej, oni prawdopodobnie byliby w stanie być może to zrobić, gdyby yy, wybuchła także druga bomba, którą podstawili. Wybuchła tam jedna, gdyby wybuchły dwie, prawdopodobnie ofiar po stronie policjantów byłoby więcej. Natomiast no, widzimy, że oni później już walczyli do końca, to znaczy chcieli jak najmocniej skrzywdzić i, i wykrwawić siły policyjne, nawet kosztem własnego życia. I no, takie akcje są niezmiernie trudne i ja sobie tak nie wyobrażam tak naprawdę, co by się musiało stać, żeby ta akcja wtedy się skończyła lepiej.
E, tak i w ogóle myślę, że musimy pamiętać o tym, że e, no to jest w ogóle taka praca, że jeżdżąc na te akcje, oni oczywiście zakładają wiele różnych scenariuszy, które mogą się wydarzyć, tak? Mówię o funkcjonariuszach A T. E, Zakładają wiele różnych wariantów, starają się zawsze przygotować jak najlepiej na te akcje. Natomiast ze względu na specyfikę tej pracy, ze względu na to, że oni jeżdżą często po ludzi, którzy są absolutnie nieobliczalni, no nie da się wszystkiego zaplanować, tak? A propos tych bomb, no to właśnie ta słynna sytuacja na stacji Shella przy ulicy Ostrobramskiej. Tam tą sprawą zajmował się saper, tak, który znał się świetnie na materiałach wybuchowych, a i tak zginął od wybuchu tej bomby. Tam nie było żadnych błędów, no po prostu tak się stało. Jeżeli dochodzi do jakiejś konfrontacji, do strzelaniny z bandytami, no to zawsze się może zdarzyć tak, że któryś z tych funkcjonariuszy może zostać ranny albo może po prostu zginąć. Oni sobie zdają z tego sprawę, biorą to pod uwagę, wykonują tą pracę, biorąc pod uwagę wszystkie konsekwencje, które mogą się z tym wiązać. I oni naprawdę robią wszystko, żeby wrócić bezpiecznie potem do domu po takiej akcji i odebrać dziecka z przedszkola i, i, i posiedzieć sobie z żoną i pooglądać telewizję.
I odebrać dziecko z przedszkola, jak piszecie.
Ale no tak jak mówię, no jeżeli zajmujesz się łapaniem najbardziej niebezpiecznych bandytów w tym kraju, to musisz się liczyć z tym, że mogą się wydarzyć różne nieprzewidziane sytuacje.
Pojawia się takie zdanie już pod koniec tej książki, że e, jeszcze wracając do pana Jałoszyńskiego, e, że my musimy podjąć decyzję w ciągu kilku sekund, a potem miesiącami prokuratura dopatruje się, analizując akcję, jakie zarzuty komu postawić po prostu. Nie uważacie, że to jest absurd, że w takiej pracy, tam też pojawia się inne zdanie, że u nas wielu rzeczy nie da się przewidzieć, że my musimy zastosować różne środki, bo taka po prostu jest okoliczność i bardzo łatwo jest popełnić błąd, czy ma, może nie błąd, ale coś, za co potem nas prokuratura będzie ścigała.
No tak, to prawda. To znaczy ja oczywiście uważam, że rzeczywiście no tak to powinno wyglądać, że po jakiejś akcji, w której na przykład ktoś ginie, stanie się coś złego, oczywiście prokurator musi to przeanalizować, czy, e, czy no właśnie wszystko zostało wykonane w zgodzie z jakimiś tam procedurami, z jakimś prawem, ale jednak powinien na to patrzeć też po ludzku, tak?
Mhm.
To znaczy właśnie brać pod uwagę te czynniki, że jeżeli e, mają do czynienia z jakimiś gangsterami, którzy sięgają po broń, no to właśnie oni mają ułamek sekundy na to, żeby podjąć jakąś decyzję, na przykład taką, żeby oddać strzał do takiego człowieka, bo jeżeli oni nie oddadzą tego strzału, to ten gangster może być pierwszy i to oni zginą, a nie on, tak? Więc wydaje mi się, że oczywiście prokuratura powinna badać, zajmować się takimi sprawami, bo żyjemy w państwie prawa i to też nie może być tak, że policjanci czy ktokolwiek inny może sobie pozwolić na jakąś samowolkę, ale jednak powinno być tak, że po pierwsze to policjant jest ważniejszy od bandyty i to przede wszystkim on ma wyjść cało z takiej sytuacji, to on ma obronić siebie i innych, a po drugie no to właśnie powinien brać pod uwagę te ludzkie czynniki, a nie na takiej zasadzie, jak się to czasami zdarza, że no właśnie była, był ułamek sekundy na podjęcie decyzji, a prokuratorowi się wydaje, że były to dwie godziny, tak, biorąc pod uwagę fakt, jak on analizował całą tą sytuację. No więc to myślę, że o to chodzi. Chodzi po prostu o, o, o też spojrzenie takim ludzkim okiem i spojrzenie przede wszystkim na te sprawy z perspektywy antyterrorystów.
Wiecie, ja się czasem zastanawiam nad argumentami, jakie mm, sprawiają, że ci ludzie chcą w ogóle pracować w tej, w tej robocie. To znaczy tak, po pierwsze jest bardzo niebezpieczna i no, próbując zatrzymać jakichś szalonych przestępców, często jakichś szaleńców, którzy, nie wiem, rzucają kostką brukową przechodniów czy, czy, innych, czy innych ludzi, można samemu zginąć. Z drugiej strony, jeśli powstrzymasz przestępcę, który rzuca się na ciebie z nożem, w ostatniej chwili go zastrzelisz, to możesz skończyć w więzieniu, a, a równocześnie niezależnie co się stanie, to i tak zarabiasz małe pieniądze, bo, ten, bo funkcjonariusze A T to nie jest najlepiej opłacana grupa społeczna w Polsce.
Sprawdziłem sobie to dzisiaj. Trochę więcej jak trzy tysiące.
Dokładnie, czyli te trzy tysiące miesięcznie ryzykujesz własnym życiem i zdrowiem, albo własną renomą i, i tym, że możesz się skończyć prokuratorskimi zarzutami. Ale myślę sobie, że jednak są takie zawody. No, myślę, że sami taki zawód reprezentujemy, tak? I możemy to jakoś zrozumieć, że pieniądze nie są najważniejsze i myślę, że ta adrenalina, która się łączy z tą, wiąże z tą pracą, no to jednak myślę, że poczucie, o którym, no nawet takiego pytania to nawet antyterroryście zadać nie można, czy jest dumny <laughs> ze swojej pracy, czy nie wiem, czy czuje, że wykonuje jakiś taki naprawdę wzniosły zawód, dzięki któremu jest na ulicach bezpieczniej. To nie są, to nie są tego typu patetyczne pytania, które myślę należałoby zadawać chłopakom z A T. Natomiast tak jest, tak? To znaczy myślę, że to rzeczywiście sprawia, że, że oni w gruncie rzeczy mogą być dumni z tego, co robią. I myślę, że niezależnie od tego, że naprawdę oni bardzo chcą i ta książka, mam nadzieję, że też trochę poruszy sumienia rządzących i ludzi, którzy mogą poprawiać stan jednostki, żeby to wyposażenie było na lepszym poziomie, żeby te zarobki rosły, bo też takich, nie wiem, takich problemów kilka staramy się zarysować w tej książce. Liczba wakatów w policji, to, że w zasadzie wakaty są w każdej możliwej jednostce w policji, w, To naprawdę niesamowite, ale w B O A też brakuje funkcjonariuszy. To wszystko ma wpływ na bezpieczeństwo. Jeszcze w obliczu, w obliczu zagrożeń terrorystycznych w Polsce, bo takie zagrożenie jest. To nie jest prawda, jak mówią <clears throat> politycy, niektórzy obserwatorzy życia publicznego, także Polska jest jedynym bezpiecznym miejscem na w Europie.
Tylko my tego nie widzimy.
No jest, mówiąc brutalnie, jest bezpieczniejsza, bo jest mniej, mniej chętnych do tego, żeby przeprowadzić tutaj zamach, ale, ale naprawdę my musimy być na to przygotowani w zasadzie każdego dnia. To się może, to nie strasząc, ale to się może zdarzyć dzisiaj w Warszawie, w dowolnym czasie, w dowolnym miejscu. Zwykle terroryści są jednak krok do przodu, a nie krok do tyłu, więc my musimy no, mieć świadomość, jak istotny jest to element w ogóle bezpieczeństwa naszego kraju dzisiaj. Mam nadzieję, że ta książka też w jakimś mierze przypomni o tym, że policja w Polsce jako taka jest strasznie niedofinansowana dzisiaj.
Tak, rzeczywiście tutaj myślę, że też warto dodać ten fakt, bo no, mamy do czynienia z najbardziej elitarną jednostką w policji, tak? Z ludźmi, którzy mają niesamowite umiejętności, e, dokładnie na równi z komandosami wojskowymi, m, którzy zajmują się nie tylko bandytami, ale właśnie o czym się często za-, zapomina, przede wszystkim ich specjalizacja to jest walka z terroryzmem i z terrorystami.
Mhm.
Tymczasem, kiedy wjedzie się na teren jednostki B O A i spojrzy na te stare, obdrapane budynki i odpadające tynki, generalnie takie obrazki właśnie jak z lat dziewięćdziesiątych, kiedy słyszy się, że ci ludzie nie mają tam nawet własnej strzelnicy i muszą gdzieś jeździć, żeby, żeby sobie postrzelać, że często jest tak, że jeśli mają jakąś kontuzję, to nie mają zabezp- nie, nie mają specjalistycznej opieki zdrowotnej, tylko w zasadzie musieliby czekać w kolejkach w N F Z-cie i najczęściej jest tak, że muszą płacić prywatnie sobie za rehabilitację i leczenie. No to rodzi się pytanie, o co w tym chodzi, tak? To znaczy z jednej strony politycy zawsze mówią o tym, że na bezpieczeństwie się nie oszczędza, kiedy spojrzy się na realia tej jednostki, to wychodzi na to, że jest dokładnie odwrotnie, tak?
To chyba się oszczędza jednak.
Jeżeli oni dysponują jednym wozem opancerzonym, który po prostu musi jechać na przykład gdzieś przez pół Polski, a jest potrzebny też w innym miejscu, no to znowu rodzi się pytanie, no to przepraszam bardzo, ale gdzie idą te wszystkie pieniądze, tak? To znaczy, jeżeli rzeczywiście chcemy sprawić, żeby po pierwsze nie było tam wakatów, żeby pracowali tam najlepsi ludzie, bo efekt jest taki, że oni bardzo często, wielu z nich odchodzi do jednostek wojskowych właśnie, tak? Bo mają takie umiejętności, że spokojnie mogą pracować w Gromie, w Formozie, gdziekolwiek indziej i będą mieli dużo lepsze warunki, dużo lepsze pieniądze, dużo lepszą opiekę zdrowotną. Więc wydaje mi się, że i też mam rzeczywiście taką nadzieję, że, że może ktoś na przykład w M S W I A przeczyta tą książkę i dojdzie do wniosku, że może jednak warto dofinansować tą jednostkę i może warto, żeby jednak ci ludzie lepiej zarabiali i po prostu w ogóle mieli lepsze warunki pracy, tak? Bo to nie chodzi tylko i wyłącznie o zarobki, ale właśnie chodzi o bazę, chodzi o uzbrojenie, chodzi o wiele innych rzeczy. Oczywiście to uzbrojenie jest lepsze niż, nie wiem, piętnaście lat temu, no ale to, to nie jest dziwne.
Natomiast rzeczywiście no, mam nadzieję, że to pobudzi też wyobraźnię naszych decydentów.
Pokazaliście książkę, w której pokazujecie bardzo niebezpieczny zawód, ludzi, którzy na co dzień narażają swoje życie, ale jednocześnie pokazujecie absurdy, w jakich my się, jakich my żyjemy w Polsce na co dzień. Ponad czterysta stron, ogromna liczba historii. Ja czułem się jak w filmie Vegi, naprawdę. Miałem sceny...
A, to o to chodziło, bo przecież Patryk napisał recenzję tej książki.
Tak, na pierwszy na okładce widnieje, ale naprawdę oglądając wcześniej film, chyba jeden z ostatnich Vegi, wyobrażałem sobie tą akcję w Magdalence, a wy napisaliście to całkowicie bez emocji, tak jak wygląda po prostu ich zawód. Kiedy premiera? czwartego września.
Tak, czwartego września, ja tylko powiem o tych emocjach. Wydaje mi się, że one są rzeczywiście zbędne, żeby jeszcze dodatkowo zarysowywać. Rzeczywiście ta praca i ta, ta, ta codzienność, ta, ta rzeczywistość, z którą oni się mierzą, to mówi wszystko. Więc pewnie nie chcieliśmy to zrobić zbyt wielu ozdobników, nie chcieliśmy na siłę robić supermenów z naszych antyterrorystów.
Mhm.
Myślę, że oni by byliby bardzo wkurzeni. Oni, oni rzeczywiście, tak jak mówisz, w sumie słusznie to zauważyłeś, tak sądzę, to znaczy oni bardzo z takim dużym wyrachowaniem nieraz mówią o swojej pracy, bardzo surowo, ale też bardzo szczegółowo i, i, i myślę, że można dowiedzieć się naprawdę znacznie więcej niż z tych obrazków w telewizji, tak? To znaczy tych ludzi, którzy są pokryci tym całym uzbrojeniem, kominiarkami i tym całym sprzętem, można poznać od środka i my jesteśmy w ogóle bardzo wdzięczni, zwłaszcza warszawskiej jednostce, za to, że nas wpuściła tak blisko, dopuściła do siebie i że mogliśmy odkryć ludzi, po prostu odkryć człowieka w antyterroryście.
Bardzo wam dziękuję. Mateusz Baczyński, Baczyński i Janusz Schwertner. czwartego września premiera książki Antyterroryści. A ja się cieszę, że mogłem ją przeczytać jeszcze przed tą premierą.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Inspiracje Sidorowicza.